Widzew Łódź. Zaczynamy. Pierwsza karta. Jakub Bartkowski. W sumie kartę jest tylko jedna. Jego statystyki 53, 55 i 55. Z tyłu tak wygląda ta karta. Mamy obrońcę, czyli on jest obrońcą. Tutaj macie jeszcze napisane, że to jest. Tutaj macie logo T-Mobile. Tutaj macie jakieś opisy jeszcze. Tutaj macie takie fajne tło. Widzicie? Tutaj macie jeszcze logo tego klubu. Tak więc dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia. Cześć.